Jesteśmy dumni, że możemy być srebrnym partnerem jubileuszowego dwudziestego piątego Międzynarodowego Kongresu Dermatologii Estetycznej i Medycyny Anti-Aging. Jest to idealna okazja do wymiany doświadczeń i wiedzy, jak również do pokazania najnowszych technologii w portfolio firmy Bogdani Dermatologia i trendów w branży.
So today we had the pleasure of introducing the Nexa device to the Polish market. It's the first time that we're showing on the trade show here, and uh, we're really happy. It's a new technology skin analysis device. It's uh, got a brand new interface and it's easy to use, and we really like to present it here.
Cynosure Lutronic and Bogdani Dermatologist, we have a three years business relationship since two thousand twenty-three. I'm very honored to join this Congress. I can see many of aesthetic business industry in Poland. I'm very impressed.
To wyjątkowe wydarzenie jest dla nas również okazją do podziękowań Stowarzyszeniu Lekarzy Dermatologów Estetycznych za lata współpracy i zaangażowanie w rozwój rynku medycyny estetycznej w Polsce. Niech kolejne lata przyniosą dalszy dynamiczny rozwój i nieustającą wymianę wiedzy wśród ekspertów z całego świata.